Cześć kochani, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was na ulubieńców kwietnia i maja, bo ostatni ulubieńcy pojawili się chyba właśnie z marca. Także zapraszam Was na nowy odcinek, zróbcie sobie kawę, herbatę i zabieramy się już za moje ulubione produkty i inne rzeczy. Od razu na wstępie powiem, że <laughs> dzisiaj nic nie robiłam z włosami. Są świeżo po myciu, trochę podkręcone, więc objętości trochę jest. Ale ostatnio właśnie staram się trochę mniej prostować włosy. Wiadomo, że czasami jeszcze prostuję, bo też lubię taki efekt, ale nie ukrywam, że latem no mniej się chce, więc kombinuję tutaj z włosami, co zrobić, żeby były loczki, no i żeby było po prostu trochę naturalniej. Także mogą być jeszcze troszeczkę wilgotne, bo dosłownie nawet ich nie suszyłam. O włosach powiem Wam też trochę w dzisiejszych ulubieńcach, także zaczynamy. Zaczynamy od pielęgnacji twarzy i pokażę Wam tonik. E, tak naprawdę mam dwa i to są toniki z marki Resibo, czyli ostatnie ich nowości. I wypuścili tonik regulujący oraz nawilżający. Um, Używałam oba, ale jak widzicie, tego zdecydowanie zużyłam więcej. To jest właśnie ta wersja nawilżająca. Bardzo fajny tonik. Ja w ogóle mam ostatnio obsesję na punkcie S P F-ów i toników, <laughs> ale po prostu już nie wyobrażam sobie pielęgnacji twarzy bez toniku, bo on fajnie nawilża, uspokaja moją skórę i też reguluje właśnie P H. I jeżeli chodzi o ten konkretnie nawilżający, to on ma tutaj jakby trzy wody roślinne. Ilang ilang, jaśminową i figową. Mamy też bioferment z owsa oraz depantenol, które wzmacniają i wspomagają proces odbudowy skóry. To, co mi się bardzo spodobało w tym toniku, oprócz samego, wiecie, produktu i jego działania, to mgiełka. To jest w ogóle bardzo istotne, bo czasami toniki mają takie mgiełki, że dosłownie kilka kropli takich mocnych ten atomizer wyrzuca, gdzie tutaj ta mgiełka jest taka fajna, rozdrobniona, delikatna, um, po prostu idealna mgiełka, więc świetnie się sprawdzi też latem dla takiego odświeżenia skóry, spryskania, jak jesteście gdzieś nawet na zewnątrz. No ja po prostu uwielbiam. Bardzo ładnie pachnie, tak delikatnie, jest to produkt wegański i odkąd dostałam, to tak naprawdę codziennie po prostu używam rano i wieczorem. Także jak widzicie, już większość <laughs> zużyłam. Na pewno wrócę do tego ponownie, dlatego że właśnie ma bardzo fajne działanie. Ja tonik nakładam właśnie i rano, i wieczorem, przed jakimś kremem, przed serum, przed maseczką do twarzy, po prostu regularnie. Więc jeżeli szukacie jakiegoś toniku, to ten bardzo Wam polecam. Wiecie, że moim ulubionym był zawsze wianek nawilżający mgiełka.
To mogłabym powiedzieć, że jest lepsza wersja tego produktu, no i też szklane opakowanie, więc na plus, także polecam Resibo, właśnie ten tonik nawilżający. Jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, to mam jeszcze Wam do pokazania e, dwa produkty, to są S P F-y. Teraz wiadomo, że jest taki sezon, że więcej osób sięga po tego typu produkty, jednak ja uważam, że no przede wszystkim na twarz, ale na całe ciało też powinniśmy używać filtrów przez cały rok, dlatego że to nie jest tylko coś, co ma nas chronić przed opaleniem się, tylko to jest po prostu filtr przeciwsłoneczny, przed promieniowaniem słonecznym. A to promieniowanie działa na nas nie tylko kiedy jesteśmy na zewnątrz, ale też przenika przez okna, kiedy jesteśmy w domu. Też te filtry często chronią nas przed światłem niebieskim z komputerów, z telewizora. Więc dla mnie to jest bardzo istotne i ja S P F do twarzy używam codziennie, przed nałożeniem makijażu i mam ich naprawdę całkiem sporo. Ale ostatnio używałam lekki krem ochronny z BasicLab, to jest pięćdziesiąt plus i tutaj mamy U V A, U V B, P A plus, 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 plus i mamy tutaj szerokie spektrum ochrony na bazie filtrów organicznych, biologicznych i antyoksydantów. I to, co jest właśnie fajne, to to, że tutaj mamy nie tylko właśnie tą ochronę przed promieniowaniem U V A czy U V B, ale też przed tym światłem niebieskim H E F i też niweluje negatywne skutki światła podczerwonego. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to ten krem jest bez dodatków zapachowych. A dlaczego o nim w ogóle tutaj mówię? Dlatego, że on ma właśnie różne spektrum ochrony i tak naprawdę zawiera wszystko to, co mnie interesuje. Dlatego jest y, dla mnie przynajmniej świetnym wyborem i fajnie się sprawdzał, ale BasicLab wypuściło nowość, czyli tak naprawdę bardzo podobny produkt. Zobaczcie, opakowania są właściwie takie same. Teraz widziałam, że zmienili dolne mm, etykiety, żeby się troszeczkę odróżniły. I druga wersja to jest lekka emulsja ochronna i ten produkt ma po prostu inną konsystencję. Tutaj mamy konsystencję typowo kremową, a tutaj już troszeczkę bardziej lejącą, ale nadal mamy S P F pięćdziesiąt plus i wszystkie te inne mm, rzeczy, które były w tym filtrze. I mi ta lekka emulsja sprawdza się lepiej. Nie wiem, mam wrażenie, że lepiej się ją nakłada, szybciej się wchłania, nie roluje się, nic tak naprawdę się z tym nie dzieje, gdzie tutaj czasami mi się zdarzało, że ten krem się rolował gdzieś na dole na szyi i zauważyłam to tak naprawdę dopiero kiedy nakładałam makijaż i gdzieś tam, wiecie, przejeżdżałam gąbeczką od makijażu po szyi, żeby wyrównać sobie podkład, ale to też nie zawsze się działo, więc może po prostu czasami za szybko chciałam ten makijaż nałożyć, nie wiem. Ale z tych dwóch produktów, jeżeli bym miała wybierać kolejne opakowanie, to wybrałabym właśnie lekką emulsję. Wiadomo, produkt z pompką, więc wygodnie, bo odpowiednia ilość S P F-a, jaką musicie nałożyć na twarz, żeby w ogóle ta ochrona była, to jest długość dwóch palców, także tak możecie wymierzyć, możecie też sobie wycisnąć na łyżeczkę, wymierzyć jakoś, ale mniej więcej to jest właśnie taka ilość, jaką powinniście nałożyć na twarz, szyję i chyba dekolt, ale ja zwykle to jest ilość, którą nakładam na twarz i szyję. No bo wiecie, nie wystarczy taka delikatna ilość, żeby była taka konkretna ochrona, także ja filtr używam zawsze, a jeżeli S P F jest też, nie wiem, w podkładzie czy w jakichś innych produktach, to to jest dla mnie bonus, że mam gdzieś tam dodatkową ochronę, ale bazą zawsze jest właśnie jakiś S P F, no i właśnie ten Wam mogę polecić. Mam też mój taki klasyk, który kiedyś używałam z La Roche-Posay, on też się świetnie sprawdza, ten Anthelios. No i teraz testuję też S P F z Nacomi, ale to może dam Wam znać kiedy indziej. I przy okazji powiem, że sprawdzałam, bo ostatnio chciałam sobie zamówić nowe serum z BasicLab, że mój kod nadal działa, więc jeżeli będziecie chciały coś sobie zamówić właśnie z tej marki, to zostawiam Wam informację w opisie i w ogóle mm, staram się zostawiać Wam aktualne kody rabatowe pod filmami, żeby było Wam po prostu łatwiej coś znaleźć. Jeżeli, nie wiem, będziecie chcieli kod do Stronga, albo do BasicLab, albo do innej marki, to sprawdzicie, czy aktualnie mm, on u mnie działa, bo niektóre te kody są czasowe, a niektóre są stałe. A teraz przechodzimy już do włosów. Tak jak Wam mówiłam na początku, no ostatnio polubiłam trochę mm, to, jak one wyglądają naturalnie. Kiedyś miałam z tym problem, bo była taka szopa i one się nie kręciły, były takie nieproste, nie idealnie proste, ale też nie kręcone, więc średnio podobał mi się ten efekt, bo były takie napuszone, ale nie za bardzo się wywijały i tak nie wiadomo było, co z tym zrobić. No i jak powstał, wiecie, cały ten, można powiedzieć, nurt <laughs> włosomaniaczek, no to zaczęłam zgłębiać temat, testować różne produkty i w ten sposób odkryłam, że moje włosy się czasami kręcą. Co prawda trzeba znaleźć jakieś odpowiednie kosmetyki i trochę pomóc tym włosom, ale no nie ukrywam, że no kiedyś tak nie wyglądały, a przynajmniej nie pozwoliłam im tak wyglądać. O, może tak. Więc polecę Wam teraz maskę do włosów, a właściwie odżywkę, a nie maskę, z Anwen. Jest to proteinowa orchidea. Jest to odżywka do włosów o wysokiej porowatości. Możecie na stronie Anwen zrobić sobie test, jaką macie porowatość włosów i w ten sposób lepiej dobierać kosmetyki po prostu do porowatości włosów. Ta maska ma w sobie proteiny z zielonego groszku, keratynę, kolagen oraz elastynę i sprawia, że włosy stają się takie bardziej gładkie, lejące, błyszczące. Nie wiem, po prostu bardzo dobrze działa na moje włosy, więc jeżeli wiecie, że macie włosy wysokoporowate, to mogę Wam polecić właśnie tą odżywkę proteinowa Orchidea. Mam też maskę kakao i kiełki pszenicy, chyba tak się nazywa. Też się świetnie sprawdza. Teraz testuję z innej marki maskę do włosów wysokoporowatych, więc u mnie cały czas ten klimat włosowy się przewija i cały czas coś testuję, ale to jest już moje drugie albo trzecie opakowanie.
Dlatego przychodzę właśnie Wam polecić, to jest właśnie nowe. Anwen w ogóle moim zdaniem ma świetne produkty, więc jeżeli chcecie zadbać o swoje włosy, to myślę, że tam znajdziecie coś dla siebie. Mają też właśnie maski do włosów i inne produkty, szampony. Szamponów co prawda nie używałam, możecie mi dać znać, czy warto, ale póki co te inne, których używam, mi się sprawdzają, więc odżywka po każdym myciu musi być i bardzo często jest to właśnie proteinowa orchidea. Drugi produkt do włosów, który kupiłam tak naprawdę z potrzeby, ale też bardzo chciałam go kiedyś przetestować. No i jakiś czas temu spadł mi olejek, takie serum do końcówek i się wylał. To było właśnie serum do końcówek z Anwen, swoją drogą bardzo dobre. I mówię, muszę kupić coś nowego. I zawsze chciałam przetestować ten produkt. To jest Insight, to są takie płynne kryształki, liquid crystals. I któraś z Was mi napisała, żeby to przetestować, a ja tak naprawdę miałam to na swojej liście już chyba, nie wiem, z rok, bo z Insight produkty kupuję regularnie, czy to szampony, czy odżywki, czasami maski do włosów i też tą firmę Wam polecam. I widziałam, że to ma bardzo dobre opinie, ale jakoś zawsze miałam inny produkt i się nie składało, żeby to zamówić. No i tym razem mówię, dobra, to jest znak, <laughs> muszę to zamówić i przetestować. I to jest w ogóle spore opakowanie, bo tutaj jest sto mililitrów, a nie trzeba tego produktu dużo. I ja używam go już naprawdę od jakiegoś czasu i dosłownie jedna, nawet nie cała pompka wystarcza na jedno użycie. Więc jak widzicie, jestem gdzieś tutaj, także jeszcze będę to zużywać długi czas. W każdym razie jest to produkt, który nakładacie na końcówki. No ja trochę to przyciągam, bo włosy mam już coraz dłuższe, więc gdzieś tak no przyciągam to do ucha. Mniej więcej na takiej długości nakładam, ale skupiając się jednak na końcówkach. I wiadomo, że raczej żaden produkt tych końcówek nam magicznie nie naprawi, ale możemy zadbać o to, żeby bardziej się nie zniszczyły lub żeby wizualnie nie wyglądały na jakieś bardzo zniszczone. I warto dbać o to, zwłaszcza jeżeli jesteście świeżo po wizycie u fryzjera, mieliście podcięte końcówki, no to wtedy możecie zapobiegać. To bardzo ładnie mm, trochę nabłyszcza włosy, sprawia, że one są właśnie takie miękkie, sypkie, no właśnie fajnie się błyszczą, ale te końcówki nie są takie suche, no sprawia po prostu, że te końcówki wyglądają lepiej i mam wrażenie, że fajnie właśnie je chroni, jeżeli już je prostuję albo suszę, i też pomagał mi trochę w uzyskaniu no właśnie delikatnych loczków, bo czasami nakładałam go na takie włosy półsuche, półwilgotne, wiecie, delikatnie ściskałam te włosy i one się wywijały. Dzisiaj użyłam czegoś zupełnie innego, ale to może pokażę Wam w jakimś vlogu albo w kolejnych ulubieńcach, bo produkt jest sztos. Dobra, może Wam pokażę, bo <laughs> mam tutaj, e, używałam przed, ale tak naprawdę no używam od niedawna. Jest to również Anwen i jest to Pina Colada, mgiełka do reanimacji loków i fal.
Pachnie po prostu latem. Muszę aż... Latem, słodkim drinkiem, plażą, słońcem, opalaniem, tropikami. Przepiękny zapach, naprawdę wow, jestem zakochana, ale też ma świetne działanie, bo to jest właśnie taka mgiełka, która reaktywuje skręt włosów, kręconych i falowanych, niweluje też puszenie się, chociaż u mnie e, no ciężko, e, bo one się i tak puszą. No i też e, nawilża, wygładza i nadaje połysk, także takie małe polecenie nowości, ale może o tym powiem więcej um, za jakiś czas, jak już będę mogła więcej po prostu powiedzieć, jak to się sprawdza, ale póki co jestem zadowolona. Także jeżeli szukacie czegoś do końcówek, to serum, właśnie te ciekłe, o, ciekłe kryształki to się chyba nazywało, z Insight, to polecam serdecznie. Na pewno to będzie bardzo wydajny produkt, bo tak jak mówię, dużo nie trzeba, a tutaj mamy sto mililitrów. Można powiedzieć, że za oknem mamy lato, bo ostatnio pogoda się no nawet utrzymuje, jest ciepło, słonecznie, więc warto by było zadbać też o nasze stopy, bo częściej nosimy gdzieś tam odkryte obuwie, albo nie wiem, po prostu leżymy na plaży, albo chodzimy w jakichś japonkach, sandałkach. Wiadomo, że fajnie by było dbać cały rok i ja się staram właśnie tak raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie zrobić taką pielęgnację dla stóp. No ale właśnie bliżej lata staram się to robić częściej, no i bardziej zwracam po prostu na to uwagę. I chciałam Wam polecić maskę do stóp. Byłam w Rossmannie ostatnio i jej nie widziałam, więc musicie wypatrywać. Ja zwykle tak robię, że po prostu kupuję i mam w łazience na zapas i raz na jakiś czas wykonuję tą maskę. Jest to maska w postaci skarpetek, właśnie z tej Rossmannowej chyba marki. Ona ma masło shea, aloes i olejek makadamia. No i ja zwykle wykonuję jakiś peeling stóp, wiecie, moczę sobie stopy w jakiejś soli i tak dalej. I później po całych tych zabiegach pielęgnacyjnych nakładam taką maseczkę, no żeby je po prostu nawilżyć. I używałam naprawdę różnych e, tych maseczek w skarpetkach i te mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdzają. No a tak jak mówię, są raczej dostępne od ręki w Rossmannie. No teraz jak byłam, nie było, ale wydaje mi się, że po prostu, wiecie, wszyscy sobie przypomnieli i, um, i były wyprzedane tego typu produkty. Chyba że była jakaś promocja. Bardzo fajne jest to, że te skarpetki zakładacie i mają takie zaklejenie, więc spokojnie możecie sobie gdzieś tam chodzić po domu, chociaż no dla mnie to nie jest jakiś problem, żeby dwadzieścia minut posiedzieć w tym po prostu na kanapie. Włączam sobie jakiś filmik na YouTubie albo coś na Netflixie i te dwadzieścia minut mija raz, dwa. Później resztę tego produktu możecie sobie wsmarować i naprawdę to fajnie nawilża, jako taka Forma, wiecie, robicie maseczkę do twarzy raz na tydzień czy mm, co jakiś czas, więc fajnie myślę też te, te stopy nawilżać. Myślę, że też to jest fajna opcja dla osób, które nie lubią nakładać jakichś kremów do stóp i innych tego typu produktów na noc. Ja co jakiś czas używam, już nie pamiętam jaki to jest krem z Lirene, nie wiem, wstawię Wam gdzieś na przebitce, on jest dosyć znany. E, używam go na noc, ale no to się może kleić, nie każdy to lubi, więc może wolicie po prostu raz na jakiś czas użyć takiej maski do stóp. To nie jest maska złuszczająca, to jest maska nawilżająca. No i tutaj dużo będę mówić. Polecam, jeżeli chcecie zrobić taką pielęgnację i domowe spa, to naprawdę warto sprawdzić. I jeżeli chodzi o kosmetyki, to tak naprawdę tyle. Mam nowych ulubieńców, ale to już bardziej się łapie na kolejny odcinek, no bo po prostu używam ich od niedawna. Jeżeli chodzi o podcast, to chciałam Wam polecić podcast Tu Czarkowski, tam Okuniewska na Spotify. To jest tak naprawdę, wydaje mi się, że to leci na żywo jako audycja w Newonce Radio, a później jest po prostu wstawiane jako podcast na Spotify. Przeczytam Wam może krótki opis ze Spotify, bo w sumie ciężko mi określić tematykę tego podcastu. On tu, ona tam. To różnica nie tylko geograficzna, ale także doświadczenia, emocji, punktów widzenia. Ale bez obaw punktów stycznych też nie zabraknie. Podobnie jak osobistych wycieczek i kontrowersyjnych opinii. Co łączy Reykjavik i Warszawę? Podcast Newonce Radio. I to jest właśnie podcast, no właśnie Czarkowskiego i Okuniewskiej. Nazwa powstała właśnie z inspiracji podcastu Okuniewskiej, ponieważ Asia ma podcast Tu Okuniewska i podcast kultowy Ja i moje przyjaciółki idiotki. I właśnie z nazwy podcastu Tu Okuniewska powstał nowy Tu Czarkowski, tam Okuniewska. Bardzo fajny. Na ten moment jest odcinków sześć. I one wychodzą, z tego co pamiętam, co dwa tygodnie. Bardzo fajnie się tego słucha, kiedy się jedzie samochodem, robi coś w domu, sprząta czy gotuje. Fajne tematy, jakieś różne rzeczy, które aktualnie w ich życiu gdzieś tam mają miejsce i czekam zawsze na nowy odcinek. Właśnie teraz był w czwartek, już mam odsłuchany, więc znowu muszę czekać. Także to jeżeli chodzi o podcast, jeżeli lubicie Okuniewską, to myślę, że Wam się spodoba, a jeżeli Okuniewskiej jeszcze nie znacie, to zazdro, bo macie tyle do nadrobienia, <laughs> że aż zazdroszczę, że możecie tego słuchać jakby, wiecie, tak na świeżo, na nowo. Coś, słuchajcie, tracę głos, także mam nadzieję, że uda mi się <laughs> nagrać ten odcinek do końca. Jeśli chodzi o seriale, to mam Wam do polecenia serial Niewinny. Jest to serial na Netflixie, który opowiada o Mateo, który trafił do więzienia po tym, jak chciał tak naprawdę powstrzymać bójkę przed jakimś klubem czy pubem. No i nieumyślnie spowodował śmierć chłopaka. No nie chciał tego zrobić, bo chciał gdzieś tam tą bójkę powstrzymać.
Ale niestety ten chłopak upadł i zmarł, więc Mateo trafił do więzienia. No i historia opowiada o tym, że on z tego więzienia wychodzi i chce ułożyć sobie życie, no ale niestety nie jest to takie proste, bo okazuje się, że jego żona ma jakieś tajemnice. Serial bardzo mnie zaskoczył, dlatego że ja bardzo często jestem w stanie przewidzieć, co się wydarzy. Więc lubię seriale, kiedy mam takie, a co tu się wydarzy, ale o co tu chodzi? Kiedy nie mam zupełnie pojęcia, w jaką stronę to idzie albo jak się skończy. I tak też było tutaj. Kompletnie nie spodziewałam się zakończenia. W ogóle nie spodziewałam się tego, w jaką stronę to pójdzie, ile tam będzie ciekawych historii, no ile jakby osób um, jest zaangażowanych w całą tą historię, więc bardzo Wam polecam, bo serial trzyma w napięciu i ja w każdym odcinku miałam mnóstwo pytań. E, Drugi serial, z kolei polski, to jest Szadź. Bardzo dobry serial. Obejrzeliśmy z Kubą pierwszy sezon, teraz kończymy drugi, to znaczy no jesteśmy jakby... Chyba jeszcze jest jeden odcinek dostępny, a na kolejne y, trzeba poczekać. Jest to serial dostępny na playerze i ten serial polecała mi mama, ale też ja wykupiłam sobie playera, bo teraz już trzeba wykupić, bo kiedyś, wiecie, było darmowe na wspólne jakieś tam inne rzeczy, a teraz już chyba wszystko jest w, w pakietach. Więc wykupiłam i to mi się gdzieś tam pokazało i właśnie mama też polecała, więc zaczęliśmy oglądać. No i byłam bardzo ciekawa, bo gra tam Maciej Stuhr. Bardzo go lubię, ale nie spodziewałam się, że przyjdzie mu grać taką postać, ponieważ jest to historia seryjnego mordercy um, oraz policjantki, która próbuje rozgryźć tą sprawę um, i w trakcie okazuje się, że jest jakieś powiązanie z jej życiem prywatnym. Um, no, powiem Wam, że jest to bardzo dobry polski serial, przynajmniej mnie pozytywnie zaskoczył. Fajne ujęcia, ciekawa historia, w taki interesujący sposób, można powiedzieć, pokazana i też właśnie nie spodziewałam się, że w ogóle załapie jakby klimat głównego bohatera, ale bardzo szybko nie utożsamiałam bohatera z aktorem, tylko wiecie, z samym bohaterem, więc też no dobra gra aktorska Stuhra, bo on tam, wiecie, jest takim wzorowym mężem, wykładowcą, też sposób, w jaki jest ubrany, jak się prezentuje, sprawia, że gdzieś tam można powiedzieć, że jest szanowany, a historia wygląda zupełnie inaczej. Nie byłam pewna drugiego sezonu, bo zaczął się tak, mówię, okej, to nie wiem, w którą stronę ta historia pójdzie, ale póki co nadal trzyma w napięciu i mi się bardzo podoba, jestem ciekawa, jak się ten drugi sezon zakończy i czy będzie kolejny. Także jeżeli szukacie jakiegoś ciekawego serialu, który trzyma w napięciu, ale polskiego, to myślę, że będzie to właśnie Szadź. No i na koniec tylko wspomnę, że oczywiście Friends The Reunion, czyli spotkanie po latach. Także jeżeli ktoś lubi serial Przyjaciele, To serdecznie polecam. Aplikacje. Kolejna rzecz, bo mam tutaj wszystko wypisane na liście. To jest aplikacja Waking Up. Jeżeli interesuje Was medytacja albo po prostu, bo często jak słyszymy medytacja, to mamy takie skojarzenie, że trzeba siedzieć, no trzeba, <laughs> um, ale że to jest jakieś, nie wiem, wydaje mi się, że niektórzy mają po prostu o tym inne wyobrażenie. Um, ale jeżeli chcecie w ciągu dnia czy rano zrobić sobie takie pięć, dziesięć czy piętnaście minut po prostu ciszy, pracy nad oddechem i po prostu takiego wolnego rozpoczęcia dnia, a nie od razu zerkania na Instagram i na wszystkie inne rzeczy, to polecam Wam właśnie tą aplikację. Macie tutaj medytację na każdy dzień, wchodzicie i macie na przykład, tutaj mam dziesięć minut medytacji, wydaje mi się, że to jest Sam Harris, tak, Sam Harris um, przedstawia Wam medytację na dany dzień yy, i mówi Wam na przykład, że macie oddychać, yy, albo przestaje mówić, albo mówi, żebyście zwrócili uwagę na odgłosy dookoła, albo żebyście o czymś pomyśleli. Mi to się bardzo podoba i lubię to, że mogę wejść w aplikację i wiecie, mam to gotowe, po prostu puszczam sobie i robię rano. I podobna aplikacja to jest Headspace, jeżeli ktoś by był zainteresowany. I a propos Headspace, <laughs> mam Wam do polecenia program na Netflixie. Jest to właśnie Headspace Guide to Sleep. Jest to taki niby dokument właśnie dotyczący snu, który chyba sponsoruje albo powstał dzięki tej aplikacji. I tam w taki obrazkowy, trochę bajkowy, wiecie, taki jak dla dzieci sposób zostaje przedstawiony nam sen. Jest ileś tam odcinków i w każdym odcinku jest poruszana jakaś kwestia dotycząca snu, na przykład ilości godzin snu. Ale gdybym miała tak streścić, to właśnie na początku każdego odcinka jest poruszany jakiś temat, na przykład tego, dlaczego nie możemy zasnąć, albo o jakichś myślach, które przychodzą nam przed snem do głowy, albo o osobach, które mają w ogóle problemy ze snem. Różne kwestie i w pierwszej części odcinka jest tak jakby teoria, a w drugiej części odcinka mamy takie wprowadzenie do snu. I często to jest tak, że jest pięć minut odcinka, a jakieś osiem dziesięć minut wprowadzenia do snu. I to, słuchajcie, działa tak, że zaśniecie. <laughs> Więc jeżeli um, chcecie się czegoś dowiedzieć z tego um, dokumentu, to ja polecam oglądanie tylko tych pierwszych części odcinków w ciągu dnia, a te y, części wyciszające włączać sobie właśnie wieczorem przed snem, dlatego że ja za każdym razem, jak oglądałam to wieczorem, to zasypiałam właśnie na tej drugiej części odcinka, więc to może być sposób dla kogoś, kto, nie wiem, ma problemy ze snem. E, także ogólnie bardzo fajne, ciekawe, fajnie sobie obejrzeć, e, ale też e, no właśnie ta druga część odcinka To jest takie wprowadzenie do snu, coś w stylu tej aplikacji do medytacji, którą ja używam rano, to to jest coś takiego na wieczór. W sumie to pokazało mi się to po prostu gdzieś tam na stronie na Netflixie i mówię, dobra, obejrzę, bo jestem ciekawa. Polecam, jeżeli Was to interesuje, ale tak jak mówię, polecam oglądać w ciągu dnia, a najwyżej to wprowadzenie do snu wieczorem. Co tutaj jeszcze mam Wam do polecenia? Aha, aplikacja do śledzenia wody. Jest ich mnóstwo, ale ja po prostu zauważyłam, że tej wody piłam za mało i chciałam, żeby coś mi o tym przypominało, więc ściągnęłam sobie aplikację Śledzenie spożycia właśnie wody chyba, bo tutaj jest taka długa nazwa, że ucina. I macie szklanki, um, ustawiacie sobie, ile tej wody chcecie wypić, ile mieści wasza szklanka wody. Ja mam ustawione po trzysta mililitrów i jak wypiję szklankę, to po prostu sobie zaznaczam. O, dzisiaj już wypiłam jedną i nie zaznaczyłam i to mi rejestruje w ciągu dnia i też przypomina co jakiś czas na telefon. I to, co jest fajne, że jak mam zegarek, to często pojawia mi się powiadomienie na zegarku, kiedy wiecie, telefon gdzieś tam jest w innym pokoju, więc ja wtedy po prostu idę po szklankę wody i piję. Um, zwłaszcza teraz, kiedy wiecie, będzie coraz cieplej i latem, kiedy są takie upały, trzeba po prostu pić więcej wody. Um, no to fajnie jest, kiedy taka aplikacja nam o tym przypomina. Jeżeli wypijecie jakieś inne napoje, to też możecie sobie to dodawać, ale ja jakby śledzę po prostu tylko wodę um, i inne napoje, to jest po prostu jakiś tam dodatek. I ostatnia już rzecz, <laughs> którą Wam dzisiaj polecę, to jest profil na Instagramie. I profil nazywa się The World From a Window. Wydaje mi się, że większość z Was będzie znała ten profil, bo no, on jest dosyć popularny, wydaje mi się. I tutaj mamy po prostu piękne zdjęcia robione na całym świecie z różnych miejsc przez okno. Co prawda zdarzają się takie, które nie są przez okno, ale zamysł jest taki, że właśnie świat przez okno. No są przepiękne widoki. Majorka, Włochy, ym, naprawdę przepiękne miejsca, różne hotele. Tu widzę jezioro Como, Sorrento we Włoszech. Yy, aż chciałoby się po prostu do tych wszystkich miejsc polecieć i je zobaczyć. Ja nadal się nie zdecydowałam na kierunek wakacji. Yy, nie ukrywam, że ciągnie mnie do Grecji, bo kocham greckie wyspy i chciałabym zobaczyć kolejne, ale też ciągnie mnie Majorka, bo byłam, ale jest mi jej mało. Było tam tak przepięknie i jest tyle jeszcze miejsc do zobaczenia, że chętnie bym wróciła. Ciągnie mnie do Portugalii, byłam w Lizbonie, ale chciałam też zobaczyć inne miejsca, więc jeszcze nie wiem, <laughs> gdzie ja polecę, czy to będzie Grecja, czy Portugalia, czy, czy może jakaś Teneryfa, ale na pewno gdzieś w te wakacje chcę wyjechać, coś fajnego zobaczyć i, i po prostu przyjemnie spędzić czas, więc jeżeli nie macie kierunku wakacji albo chcecie po prostu pooglądać piękne widoki, to profil na Instagramie The World From a Window bardzo serdecznie polecam. I to by było już wszystko, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Powoli już tracę głos, więc czas się napić wody. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Piszcie koniecznie w komentarzach, jacy byli Wasi ulubieńcy ostatnich miesięcy, co z kosmetyków Wam się sprawdziło, może jakieś seriale albo filmy macie do polecenia lub jakieś fajne aplikacje. Tak ostatnio właśnie szukałam jakichś fajnych aplikacji ogólnie. Jestem ciekawa, może macie coś do polecenia. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, popołudnia lub wieczoru i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Także buziaki, pa!
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.